Cześć wszystkim, z tej strony Wiktor z Ludzi Lasu. Jestem dzisiaj z Matim.
Cześć.
<laughs> Mati działa w ziemiance, no i przyjechaliśmy właśnie na ziemiankę, żeby popracować, ponieważ przyszła wiosna, jest cieplutko, jest fajna pogoda. Co prawda przed chwilą popadał deszcz troszeczkę i troszeczkę nas zmoczyło, ale to nic, przeczekaliśmy. No i powoli gdzieś tam jakieś promyczki słońca wychodzą. Chcemy dzisiaj właśnie popracować, porobić parę rzeczy tutaj w naszej osadzie, można by to <laughs> tak nazwać. Chcemy na pewno posiać warzywka, jakieś zioła, ponieważ mam właśnie kilka rodzajów nasion z jakimiś tam właśnie marchewkami, czy jakimiś tam właśnie ziołami jeszcze jak bazylia, czy rukola, czy coś tam, no takie duperele, zobaczymy, czy nam to w ogóle wyrośnie. Mam jeszcze chrzan, <laughs> korzeń chrzanu i mamy szczypiorek. Jeszcze pewnie będziemy chcieli posadzić jakąś tutaj cebulkę, jakąś sałatę na pewno, no ale to jeszcze nie pora, ponieważ brałem poradę u mojej <laughs> babci co do właśnie siania i babcia mi mówiła, że no marchewkę można siać, no ale jeszcze tutaj z sałatą trzeba troszeczkę poczekać. I co? No i taki jest plan na dzisiaj właśnie, żeby poruszyć tutaj, przeruszyć w ogóle tą ziemię, która nam się sama z siebie wytworzyła właśnie od momentu, kiedy w tym odcinku, który tutaj będzie podlinkowany, tworzyłem właśnie te takie permakulturowe grządki warstwowe. Mam też ziemię, taką fajną ziemię żyzną, czarną, od siebie gdzieś tam właśnie z kompostu. No i chcę jeszcze posypać tutaj te grządki tą ziemią, ponieważ po tym czasie usiadło to wszystko, te warstwy usiadły, no i nie są one tak grube jak powinny. No i właśnie po wymieszaniu powinno się zrobić więcej miejsca w tych grządkach, żeby właśnie te roślinki miały więcej tam miejsca do wzrostu. No i właśnie działamy. Także zapraszam Was do odcinka i bierzemy się do roboty. To są nasze grządki, jak widzicie. No kurczę, troszkę tutaj chwastów powyrastało. Nie wiem właśnie, czy to powyrywać, czy już przysypać, ale chyba się pobawię też tym troszeczkę, żeby było właśnie ładnie tutaj, a nie tak pozarastane wszystko. Najprawdopodobniej po prostu ta warstwa tej zieleni, którą układałem, miała w sobie jakieś tam nasionka i po prostu powyrastały jakieś chwasty, albo po prostu była za cienka warstwa kartonu pod spodem i przebiły się przez ten karton. No ale nic. Tak to już jest, jak się coś robi pierwszy raz i się nie ma za dużo pojęcia o tym, ale trudno. Wyrosnąć to powinno coś tu wyrosnąć, raczej na pewno, więc zabieramy się do pracy.
Chwasty mamy już ogarnięte mniej więcej. Teraz to jeszcze przysypiemy ziemią i wymieszamy. Powiem wam, że fajnie się tutaj wszystko zmieszało, ten obornik. Karton patrzyłem na samym spodzie. No niby trzyma, ale wydaje mi się, że to była zbyt cienka warstwa. No i że też po prostu się przez ten karton właśnie poprzebijały te chwasty. No ale co? Bierzemy ziemię, mieszamy to i będzie można sadzić, ale przyczekamy troszeczkę, bo zaczęło kropić. No i kurczę, powiem wam szczerze, że na początku dnia ta pogoda była super, a jak na złość wybieramy się do ziemianki, no to co? Musi deszcz zacząć padać. <laughs> Zawsze tak jest. No ale chwilkę przeczekamy i działamy dalej. Jak widzicie, przygotowaliśmy tutaj już sobie nasze te grządki. Powiem wam szczerze, że przydałoby się więcej tej ziemi, ale no jako tako nie mamy jej tutaj, bo dookoła jest tak na dobrą sprawę wszędzie piach, więc ryzykujemy po prostu. Wspominałem wam na początku nie tego odcinka, tylko jeszcze tego pierwszego, gdy tworzyliśmy te grządki, że jest to po prostu taka uprawa eksperymentalna, więc no, tak na dobrą sprawę uczymy się wszystkiego i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zrobiłem sobie takie narzędzie proste, właśnie ogrodnicze, żeby sobie robić takie ścieżki tutaj, według których będę sobie sypał marchewkę.
Teraz jeszcze tutaj w trzech tych rowkach posiejemy sobie rzodkiewkę, a w dwóch na samym końcu posiejemy koperek. Zatem marchewkę, rzodkiewkę i koperek mamy już posadzone w tej naszej pierwszej grządce. <laughs> Zrobiłem to mniej więcej tak, jak mi babcia mówiła. Wyrosnąć na pewno coś wyrośnie, mi się wydaje, ale zobaczymy, jak duże będą te korzenie właśnie. Zobaczymy, najwyżej będziemy po prostu na przyszły rok wiedzieć, żeby robić wyższą tą warstwę. No ale nic, tak jak mówiłem, uczymy się na razie, zobaczymy. A tutaj w drugiej grządce plan jest taki, żeby posadzić sałatę, no ale sałatę to będziemy sadzić później, ale mamy również jakieś zioła. Zaraz wam powiem, co tu jest dokładnie. Mamy szczaw, mamy bazylię i rukolę. <laughs> W sensie, no nie wiem, czy rukola jest ziołem, no ale mamy te trzy rodzaje właśnie, więc postaram się zasiać po grządce takiej właśnie malutkiej, każdej z tych właśnie, każdego z tych ziół, a najwięcej miejsca zostawimy sałacie, bo sałata pewnie będzie się rozrastać.
No ale to już posadzę, nie będę was zanudzał tym. A teraz myślimy z Mateuszem, gdzie wkopać chrzan i szczypiorek. No ale chyba zrobimy to tutaj właśnie między tymi grządkami. Tam jest syf wielki, bo Mateusz czyści tą dziurę, gdzie ma być kiedyś oczko wodne. No nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tyle tego. No niestety ktoś tutaj kiedyś zrobił sobie po prostu składowisko śmieci, no a my musimy po nim sprzątać. Także kolejna praca nam doszła, ale zabieramy się dalej i działamy. Tutaj mam chrzan i stwierdziliśmy, że będzie on rósł poza płotem, żeby tymi liściami nie przykrył nam grządek. A tutaj jak będzie płot, który zobaczycie w następnym odcinku, jaki wykombinowaliśmy, albo jaki chcemy wykombinować, zbudować, no to właśnie ten płot będzie ograniczał te liście od naszych grządek, więc no, myślimy, że to jest najlepszy pomysł po prostu. Także zabieramy się. A tutaj mamy szczypiorek i szczypiorek posadzimy sobie po prostu w rogu tej pustej, czystej grządki. Także szczypiorek mamy już posadzony tutaj w rogu. Zaraz jeszcze dosieję resztę tych ziół, które tutaj zaplanowaliśmy posiać. Tam mamy chrzan, tutaj mamy 3 grządki marchewki, 3 grządki rzodkiewki i 2 grządki koperku. <laughs> Zobaczymy, co tu nam wyrośnie, jestem strasznie ciekaw. No i myślę, że kurczę, na następne nasze takie uprawy, no to będziemy zaopatrzać się w większą ilość ziemi, tak żeby te warstwy były po prostu większe, grubsze, bo teraz no Wyrosnąć coś wyrośnie na pewno, ale nie jestem przekonany co do wielkości tych korzeni. Nie wiem, czy one będą właśnie takie wystarczające, fajne do jedzenia, czy będą takie po prostu malutkie. Zobaczymy, może się gdzieś tam przycisną do spodu, ale tak jak mówiłem, jest to poniekąd eksperyment. Eksperymentujemy tutaj właśnie z naszym takim ogródkiem. Jeszcze spodziewamy się tego po prostu, że to jakieś zwierzęta będą przychodzić i wcinać nam te warzywka. Ale no, tak jak mówiłem, zobaczymy. Jeżeli jesteście ciekawi w ogóle, jak powstały te grządki, jak powstały te warstwy, w ogóle taki odcinek o tej całej permakulturze, no to zapraszam Was tutaj do przypiętego odcinka. No i jeśli jesteście ciekawi innych naszych produkcji, no to również zapraszam, żebyście rozejrzeli się po kanale. Pamiętajcie też, żeby zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, dać subskrypcję, a my widzimy się po prostu w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!